Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z modyfikacją do MotoGP 2019 MaxPayne.pl przedstawia. No jak widzicie, tutaj jest Taka Nakagami w Hondzie LCR Idemitsu. Ja sobie tutaj pozwoliłem także tą Hondę zmienić. Popatrzcie na to. Ferrari Honda. Pięknie to wygląda naprawdę, ten cały strój, cały kombinezon na owiewkach Ferrari Honda. Pięknie to wygląda, naprawdę podoba mi się w ogóle. Bardzo fajny tutaj jest mod, jeżeli chodzi o właśnie tą firmę Ferrari, także tutaj sobie ją wybierzemy. No i oczywiście sami zobaczycie właśnie, jak to wygląda ten cały box, że tak powiem. No i mamy Idemitsu. No tutaj to się nie zmieniło, jeżeli chodzi o Ferrari. Standardowo. Chociaż myślałem, że tu właśnie w tym modzie będzie właśnie takie duże litery Ferrari w ogóle, ale fajnie, że jest motocykl zmieniony. Naprawdę podoba mi się to, jak tutaj jest właśnie nawet ta jedynka, że tak powiem, moja, jest nawet na owiewce po prostu tutaj z boku motoru też napisana. No nic, przechodzimy właśnie do startu i sami zobaczycie, jak ten fajnie motocykl wygląda podczas właśnie także jazdy mojej. Tutaj sobie zrobimy właśnie taki fotkę. Naprawdę idealnie to wygląda, że tak powiem. Albo takiego dęba sobie tutaj pozwolę zrobić właśnie w tym zakręcie. Nie, w kolejnym to sobie zrobimy. Tutaj ładnie takie wejście w ten zakręt. No i tutaj sobie tak pozwolimy zahamować i sami zobaczycie, jak naprawdę to będzie. No i teraz właśnie, o, i teraz ładne tutaj właśnie ujęcie właśnie z tego Ferrari, jak widzicie, to jest właśnie ten motocykl zamiast właśnie tej Hondy. Tylko owiewki się po prostu zmieniają. Tu naprawdę kombinezon cały się tutaj zmienia. Naprawdę wygląda to bardzo fajnie, że tak powiem. Tak jak tutaj widzicie, jednym palcem tutaj hamowałem na dźwigni hamulca. Jednym palcem, bo sobie tak właśnie ustawiłem. No i oczywiście tutaj po tej stronie jest dźwignia, jeżeli chodzi o sprzęgło. Dobra, no to tutaj kontynuujemy właśnie nasz jazdę. Tak wygląda od środka oczywiście, jeśli chodzi właśnie o tego moda, ale także tak powiem, bardzo fajnie, jeżeli chodzi, zamiast właśnie tej Hondy, to właśnie Taka Nakagami by mógł jeździć właśnie takim Ferrari, jeśli chodzi o sponsora.
Ale kto wie, może ktoś będzie właśnie jakiś team, na przykład Ferrari albo Lamborghini. Ale tak jak mówię, chciałbym, żeby tutaj był po raz kolejny menadżer związany właśnie z stworzeniem własnego zespołu, że na przykład za wygrane wyścigi ja na przykład bym chciał, żeby była kasa. Za tą kasę byśmy mogli sponsorować, na przykład albo kupować coś, jakieś części, albo po prostu jakimś zawodnikom dawać odpowiednie oferty do swoich zespołów, tak jak było po prostu w tym menadżerze. Inne puchary bym też chciał właśnie, nie takie same jak właśnie było w tej wersji 2.19. No i oczywiście opony. Opony właśnie mi brakuje tutaj przejściowych, jak jest przysychający tor. No i jeszcze są opony asymetryczne. Też bym właśnie chciał, żeby one też właśnie były tutaj uwzględnione. No i to, co mówiłem już w poprzednich modach, czyli ja bym chciał, żeby też było zrobione, że tak powiem, realistyczne uszkodzenia motoru, czyli crash, jakiś owiewka, szyba rozbita, pół motoru nawet rozwalone, wyciek oleju na przykład by też było fajną opcją, kolejny wybuch silnika by się pojawił, na przykład biały taki dym, że tak powiem. A teraz sobie zobaczymy jeszcze tutaj z tego motorku, kurde, jak go tutaj podnieść. Chyba. I tutaj właśnie tym dębem właśnie wam chciałem pokazać. Tam oczywiście mi się cień właśnie pokazał. Tutaj właśnie tak fajnie to wygląda. Ferrari, jak widzicie, można naprawdę tutaj sobie fajnie to manipulować. Także, tak jak mówię, tutaj sobie wejdziemy teraz do garażu i sami zobaczycie, schodząc z tego motocykla, fajnie to wygląda, naprawdę. Tu akurat ktoś bardzo fajnie to zrobił, cały ten strój z firmy Ferrari. Naprawdę podoba mi się ten mod. Także jeżeli Wam się podobał ten odcinek, możecie mnie zasubskrybować, dać łapkę w górę. Także do zobaczenia, do następnego moda.